T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Pani poseł, proszę powiedzieć, jakie ma Pani refleksje i opinie o tym, jak wyglądają prace Sejmu od, od początku tej nowej kadencji?
Troszeczkę inaczej niż w poprzedniej kadencji, kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządziło, bo skupialiśmy się na tym, co jest najważniejsze dla Polaków, czyli przygotowanie ustaw istotnych, ważnych, które zmieniały gospodarkę, zmieniały politykę, poprawiały standard życia, poprawiały życie wszystkich obywateli. W tej chwili trwają igrzyska, tak bym powiedziała. Skupiamy się to, co jest ważne, czyli sprawy na przykład traktatowe Unii, czyli głosowania Parlamentu Europejskiego nad nowymi postulatami, właściwie projektem już zmiany traktatu Unii Euro-, zmiany traktatu Unii Europejskiej, to stało się nieważne dla polityków, którzy mają teraz większość w Sejmie. Tak samo sprawy związane z V A T-em na żywność, obniżeniem, czyli utrzymaniem zerowej stawki na, na V A T, czy sprawy, choć dzisiaj już przegłosowaliśmy, bo było trzecie czytanie ustawy o pracy w Wigilię, więc to myślę, że ta jedna <laughs> taka, która faktycznie dotyczy większości obywateli Polski. Ustawa została przeprocedowana. Nie, nadal nie ma ustawy, właśnie tak jak mówiłam, o, o zerowym vacie, czy energii, która może drastycznie wzrosnąć od pierwszego stycznia. To jest ważne dla Polaków, a nie komisje śledcze, nad którymi właśnie wczoraj dyskutowano do późnych godzin nocnych, gdzie powtarzano te same argumenty. Przeczytałam uzasadnienia do, do tych projektów powołania komisji śledczych. Naprawdę można powiedzieć tak ogólnie słabe argumenty, które przedstawiają cel powołania właśnie tych komisji śledczych, więc uważam, że to są w tej chwili igrzyska i na tym chce dalej swoją politykę budować Donald Tusk, bo to on przewodzi, on narzuca program działalności Sejmu, które ustawy powinny być procedowane, co w, w pierwszej kolejności, czym się ma Sejm w pierwszej kolejności zająć.
A czy to świadczy o tym, że mamy się martwić o ten V A T zerowy na żywność, czy też zamrożenie cen energii? Czy może jednak mimo wszystko, mimo tych wszystkich perturbacji, które mają miejsce teraz, uda się to dotrzymać tych, tych, tych obietnic państwa właśnie ze strony prawa?
Z tego, co już wiemy, to są planowane posiedzenia co tydzień, więc być może zdążymy, ale na razie na, w tych dniach nie mamy, nie mamy w porządku obrad procedowania tych ustaw, więc no, czas jest, czas jest bardzo krótki. Do pierwszego stycznia mamy miesiąc i, i, i parę, parę dni. Więc tak jak widać, Tuskowi nie zależy i całej Platformie połączonej z P S L-em, z Trzecią Drogą, bo to też trzeba podkreślać, że to są te satelici, którzy wtórują, wtórują Koalicji Obywatelskiej i, i Lewica, żeby nie, nie myśleć o, o, o Polakach i żeby ulżyć im w życiu i sprawić, żeby ich dochody nie, nie, nie spadły. Nie jest to w interesie w tej chwili Koalicji Obywatelskiej, skupiają się na igrzyskach.
Właśnie a propos komisji, no bo jedne są powoływane, ale wiemy, że jedna jest odwoływana, chodzi mi o komisję Lex Tusk i tutaj zarzucają państwu jako taką opieszałość, że te prace były powolne. Czy nie myśli pani, że troszeczkę czasu zostało zmarnowane i w tych komisjach nic tak naprawdę się ważnego nie wydarzyło?
Tego nie wiemy, czy się nie wydarzyło w tych komisjach, bo nie było na razie żadnej informacji. Ja nie mam takiej informacji, ale wiem, że prace, prace trwają i są przygotowane. Wiem, że, że były, że była kampania wyborcza, że był, że po prostu zaczął pracować parlament, więc żeby nie zaogniać jakby sytuacji w tym momen-, w tym momencie ta komisja nie pokazała tego, co, co w tej chwili zostało wykonane. No i po prostu widzimy, Donald Tusk nie chce komisji, nie chce badania wpływów rosyjskich na politykę polską, na polskich polityków, dlatego że po prostu jest w to uwikłany bardzo mocno. No, pierwsza sytuacja, kiedy przejął władzę i, i spotkanie w, w Stanach Zjednoczonych z prezydentem Baracką, Barackiem Obamą i, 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 i po prostu zrezygnował z tarczy antyrakietowej. W tym momencie, kiedy już było wiadomo, co Putin zrobił z Czeczenią, co Putin robił w Gruzji, przestraszył się działań Putina i zrezygnował. To był pierwszy krok mówiący o tym, w jaki sposób Putin wpływa na naszą politykę i na działania Donalda Tuska. Druga sprawa, również bardzo, bardzo ważna, to, to podpisanie umów gospodarczych przez ministra Pawlaka, wicepremiera, dotyczące gazu, jak były skonstruowane te umowy, na jak długo one jeszcze do tej pory byśmy musieli gaz brać w takiej cenie, niezależnie od, od tego. Nie mogliśmy w ogóle tych umów ani wypowiedzieć, ani, ani ich po prostu aneksować. Musieliśmy uwzględniać to wszystko, co, co nam narzuciła, narzuciła Rosja. No i, i wspieranie również Angeli Merkel w działalności dotyczącej Nord Streamu, uzależnianie się, no właśnie przede wszystkim gospodarcze od, od gazu, a później również sprawy uzależnianie się od, od gazu, również rosyjskiego. To dopiero rząd Prawa i Sprawiedliwości zmienił, zmienił i zdywersyfikował dostawy, dostawy gazu i, i energii z innych źródeł. To budowa terminali na, czy, czy na, w portach na magazynowanie tego gazu, czy też po prostu umowa z, z Norwegią na, na, na gaz, ale też i zwiększenie wydobycia gazu u nas w Polsce, badania, przeznaczenie dużych środków na to, żeby wydobywać i nowe inwestycje dotyczące właśnie gazu tutaj u nas w Polsce, czyli cała polityka energetyczna, cała zmiana polityki energetycznej i myślenia, odcięcia się, no i cała ropa, wiemy, że już ropa nie płynie, to dzięki połączeniu Orlenu z, z innymi spółkami Skarbu Państwa, ale też i, i bardzo dobra działalność prezesów całych zarządów i rad nadzorczych nad całą polityką energetyczną. To jest sukces, że nie, ma, że nie musimy się obawiać, że, że zamarzniemy w tą zimę, że nie będziemy mieli czym ogrzać swoich mieszkań, czy nie będzie tego gazu do produkcji najbardziej potrzebnych artykułów, materiałów w, dla, dla naszej gospodarki, jak nawozy czy, czy inne, inne produkty, do których gaz jest niezbędny, czy, czy węgiel.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.